Jeden za wszystkie i wszyscy za jednego. Z tej strony Atos i witajcie w kolejnym odcinku z Batosa. Dzisiaj ze mną jest...
Batmaciej, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Tak, i Batmaciej po... Raczej nie informując nikogo, po godzinach w nocy o pierwszej nad ranem wstawał, żeby dokończyć ten blok. No i w końcu mu się już prawie udało, ale się okazało, że wszedłem na serwer i... No i jest, i mu pomagam.
Tak było.
Dokładnie. A godzina jest 20:45. Jak zgaduję, Batmaciejowi nie będzie nigdy by się nie chciało wstawać o drugiej w nocy. O pierwszej. Słyszysz?
Nie, wpadło mi na uszy.
<laughs> Dobra. Ale tak naprawdę to byłeś o pierwszej w nocy to?
Nie, w normalnych godzinach, jak byłeś na, prawda, konferencji prasowej daleko od komputera.
Aha. No to w sumie to było do przewidzenia. Dobra.
Kto by się spodziewał?
No na pewno nie ja. Dobra. Ale ty sobie wyobraź, że to było 200, ponad 200 kilosów stąd. Czy tam 300.
Nie wątpię, to jakaś ważna konferencja była, podejrzewam.
No bardzo. Dobra. Dobra, to tu kończymy i niedługo zaczynamy już kolejną edycję Survivalu, tym razem na 1.14.2.
I zaznacz tutaj, że nikt nie będzie miał z nas operatora.
Tak, nikt nie będzie miał z nas OP, więc będzie pełny survival. No ale Batmaciej ma niestety konsolę, więc no cóż.
Będzie na drugim komputerze i nie będzie mi się chciało przepiąć klawiatury, żeby jej używać, więc...
Jak się zdenerwujesz, to będzie ci się chciało.
Nie, <laughs> znając mnie to nie.
No to... Aha, i jeszcze pytają się na mailu, kiedy będzie ten publiczny. Więc jak...
Na razie nic na to nie wskazuje, ponieważ nie mam światłowodu. Taka <laughs> sytuacja.
No, więc... Jeszcze trochę można poczekać. <laughs> Znaczy trzeba.
Jeszcze troszeczkę.
No. Dobra. No to to już zrobione. Czy coś jeszcze robimy?
Ja nie wiem, czy nie... Aha, to ty nie budujesz? Tak oprócz tego?
No ja jeszcze chyba zbuduję farmę taką dużą, ale nie jestem pewien.
To buduj. Ja będę jeszcze dużo budował, w sensie postaram się.
Dobra, tu mnie wyrzuciłeś niestety.
Ja cię wyrzuciłem?
No ten zamek.
Aha, no, bo mi nie pasował.
Dobra, to muszę znaleźć sobie jakieś inne miejsce.
Jakieś takie może dalsze? Na przykład.
No właśnie idę.
W ogóle tutaj to dno rzeźbiłem najprostszą metodą, mianowicie dynamitem. Prawda?
Dobra.
Bo to wszystko najpierw drain spacja 100, później odciula TNT, a później fill spacja 100.
No. Dobra. Co by tutaj by można zrobić? Dobra, przetestujemy kuszę i strzały. Więc jakbyś chciał, to mogę cię zaprosić na przetestowanie.
Nie skorzystam z tego zaproszenia niestety.
Dlaczego?
<laughs> Bo jestem zajęty.
No weź, jest tu strzała noktowizji, szybkości, leczenia, regeneracji.
Wiem, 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 wiem.
A co robi ten totem nieśmiertelności?
Ale że jak masz go w jakiejś ręce, albo w prawej, albo w lewej, to w momencie śmierci on ci się usuwa z ekwipunku i jakby nie umierasz.
O kurde, no to ten. Game mode survival i kill Atos.pl. No upadł, no niby zginąłem.
No, na kill nie zadziała, musisz, nie wiem, spaść z wysokości albo coś.
Dobra. To było tak.
Tylko musisz mieć go w ręce.
No mam go. O, nasz mosteczek. A do ten, nie skończyliśmy jeszcze mostu. <laughs> Edycja się kończy, a jeszcze most nie gotowy.
Fakt.
Dobra, zobaczmy. Wow, ale fajne.
Co ty byś beze mnie zrobił?
Oj, niewiele, ale ty też byś beze mnie nic prawie nie zrobił.
Możliwe.
Dobra, kompas to tam wiem, to można zasunąć. Żółwia skorupa, zobaczmy.
No właśnie tego nie ogarniam, do czego to.
To jest oddychanie pod wodą.
Jak, że, a gdzie musisz założyć tą żółwią skorupę?
No jak na głowę.
I co, i oddychasz pod wodą wtedy?
No?
No, oszukujesz.
Nie. Oczywiście, no, to nie jest przez cały czas, ale wydłuża to o 10 sekund chyba. Jeden.
Ale ja mam żółwią skorupę na łbie i czekaj, teraz...
Tak, to wydłuża o 10 sekund.
A, bo tu już jest ten. Czekaj, tu sobie zrobię taki testowy zbiorniczek. Wodą.
Ale zapomniałem, jak się usuwa wszystkie przedmioty.
Wciśnij na ekwipunek i na ten czerwony krzyżyk wciśnij Shift i X.
No ale shift... A, dobra. Bo wciskałem tylko shift. Dobra, co jeszcze tutaj? Przewodnia? Co to jest? Ciekawe. Dobra, co mamy? O, żółwie jajo.
W ogóle jak masz trójząb i masz elitrę i pada, to jak wciśniesz prawy przycisk myszy, to ci przyspieszy. Ale to tylko jak pada.
Ciekawe. Dobra. Wiadro z rozdymką. A, czyli rozdymka, czyli tutaj łosoś, dorsz i rybka. Ciekawe. To byś chyba musiała złowić. Dobra. To weźmiemy sobie to i weźmiemy sobie to. No i sobie jeszcze zaraz... Dobra, czy to robiło się tak, jak myślę? O! Tak, to się robiło tak, jak myślę. Idziemy do endu.
Prawda. Ja miałem pomysł. W Minecrafcie usunęli taką sztuczkę, że jak się kładło pochodnie, to się miało na nowo pełne te bąbelki.
A to po co ci?
A teraz jak masz tą skorupę żółwia, to znowu działa. Bo ci się odnawia to oddychania pod wodą. I nie musisz wypływać na powierzchnię. Wystarczy ci ta pochodnia.
Widziałeś kiedyś delfina?
Na żywo czy w Minecrafcie?
W Minecrafcie.
Nie.
Ja teraz będę przywoływał kilka moby, których jeszcze nie widziałem. Albo nie kojarzę. Konia widziałem. Posłucha? Lamę widziałem. Kostkę magmy widziałem. Mushroma widziałem. Muł?
Muła nie widziałeś.
No nie. Albo nie pamiętam. Papugę.
Jeszcze mało wiesz o tej grze.
Papugę można. Fantoma. A, tu te latające płaszczki. Świnia, rozbójnik. Niedźwiedź. O, niedźwiedź polarnego. Niedźwiedź polarny. Dobra.
A ja widziałem niedźwiedzia polarnego.
O, delfin to normalnie. Pras. A, to taki wielki, dobra. Endermite. Taka pijawka. Przywoływacz. Aha, czyli ten wrogi villager. Lis. Fajny.
Przywoływacz to nie jest wrog villager, w sensie jest, ale on przywołuje takie małe, wkurwiające aniołki z mieczami.
Maciej.
Przepraszam, tego nie było.
O, fajne, dobra. To idziemy dalej. Rozdymkę widzieliśmy, rozbójnika. Królik, dewastator, łosoś, owca, shulker. A nie, shulkera widzieliśmy, ale trudno. Rybika cukrowego. Szkielet, koń szkielet, szlam, pająk, kałamarnica, tułaczka? Lamę handlarza, rybę tropikalną, żółwia, dręczyciela, osadnik, obrońcę, to obrońcę damy. Dobra i czekaj, jaja testuję.
Ła, chodź na chwilę. Ale do siebie chodź.
A, to ten.
Do ciebie, no chodź, dalej.
A, to ten. Nie, czekaj.
Szybko, no szybko, bo coś źle kliknąłem.
TP Batmaciej. Czego chcesz? Czy ty chcesz mi powiedzieć, że zrobiłeś to przypadkowo? I mam ci to uwierzyć?
Tak.
No to już ci na pewno uwierzę, że zrobiłeś to przypadkowo.
Okej, to rozchodzimy się do swoich zajęć.
Tak, a teraz pisuj undo.
<laughs> O, Undo successful. Kto by się spodziewał?
No, tylko że wszystkie villagery i rzeczy, które spadły tam na dół, to już nie żyją.
Sobie pospawnujesz.
No, w tym sezonie już nie. Dobra.
Jeszcze słyszę, jak golem umiera.
No, dobra, silverfish.
Ścianie.
O, ale fajny szkielet. Żółw. A, to pływa. Dręczyciel. O!
Caliłem golemy.
Obrońca. A, taki, dobra. Dobra, to usuwamy i co mamy jeszcze? Wędrownego handlarza. To nie, wiedźmy widzieliśmy. O, widerowy szkielet. A nie, to widzieliśmy. Wilka widzieliśmy, zombie widzieliśmy, konia zombie widzieliśmy, świnię zombie też i osadnika też. Ale
Widzieliśmy, czy widziałeś?
no ja widziałem. O, skorupa shulkera.
A twoi widzowie?
No raczej chyba widzieli.
A raczej, czy na pewno?
Skorupa shulkera, dobra. Co to za muszla?
No nie mam za bardzo pomysłu, co by tu można wybudować. Chociaż nie, mam pomysł, tylko muszę znaleźć ocean.
Ja tu testuję nowe bloki.
Pomożesz mi zbudować to, co chcę zbudować? <laughs> Pomożesz?
Zbudować to, co zbudować.
Dokładnie.
No mogę, tylko będę musiał jeszcze wiedzieć co.
Titanic to się tak nazywa.
Stateczek.
Dokładnie, tylko taki o rozmiarach rzeczywistych.
Łopanie. Dobra, miejmy nadzieję, że to się tak używało. Dobra, tak się to używało. Dobra, i fajerwerki, o ile pamiętam. To bym potrzebował fajerwerki, tak? Fajerwerki. Dobra. O, mój piesio. Dobra.
Skrzynka.
Ale fajowo. Dobra.
Wędka z niezniszczalnością 2, ciekawe.
Spróbuję ciebie znaleźć. Gdzie ty jesteś? Pokaż mi, powiedz mi koordynaty, a ja do ciebie przylecę na elytrze.
1004, minus 1428.
Czekaj. Minus. Dobra, to tam. I co dalej?
Minus 1428.
Minus 400. Minus 1000 i minus 400.
Nie, minus 1428.
Okej. I?
Minus 600, minus 1685.
O, czyli w tamtą stronę. Powoli fajerwerki się kończą, ale spróbuję dolecieć.
Nie dolecisz.
Dolecę.
Nie dolecisz.
Dolecę, już prawie jestem.
Nie dolecisz.
Chwila.
Co to?
Dobra, jest już 600 i teraz minus 1400.
O, znalazłem coś ciekawego.
Oho.
O, mapa do ukrytego skarbu.
I minus 400?
Jaki minus 400?
Minus 1400? No cię nie widzę. A i powtórz jeszcze raz koordynaty. Aha, bo jestem trochę za daleko.
X to jest minus 1471.
Ale wioska rozbudowana. 7, no.
Y To nie mówię, a Z to 1700, minus 1720.
1700.
Znalazłem podwodną świątynię. Trzy struktury w jednym miejscu w sumie.
To mów, że 1700.
To mówiłem od razu.
Nie, mówiłeś 700 tylko. To mogą mi się fajerwerki skończyć. Dobra. To jeszcze 1000. Powinno wystarczyć fajerwerków. Dobra, nie widzę, gdzie lecę, bo już mapa się nie wczytała jeszcze, ale lecimy. Dobra, minus 300. Minus 400. I 28 fajerwerków i jestem nad oceanem, więc już blisko. Minus 500, minus 600 i minus 7.
Powiedz mi tylko, czy ten ocean to duży jest mi tylko.
Chyba tak. Dobra. I teraz jeszcze ciebie muszę gdzieś tu znaleźć. Dobra,
Ja jestem w świątyni takiej wodnej.
Aha, dobra, już widzę.
I ją osuszam.
Ale wleciałem! Ty, pod wodą też się da latać na elytrze.
Poważnie?
No, przecież latam.
Nie, bo ty pływasz, gamoniu.
I plom. F3 i N. Dobra. Dziękuję. Dobra, gdzie ty jesteś?
W świątyni. I ją osuszam.
Zgaduję, że gąbkami.
No a jak? W sumie mógłbym zrobić drain, ale to będzie nierealistycznie wtedy.
To też ci pomogę tu osuszyć.
A to jest takie satysfakcjonujące osuszanie tych świątyń. Zawsze lubiłem to robić. Jest jakiś crafting na gąbkę, czy gąbkę trzeba znaleźć?
Chyba znaleźć.
Łe. By można było wziąć takie gąbeczki, udać się do tej świątyni i ją osuszyć, żeby zrobić podwodną bazę.
Dobra, gdzie ty jesteś?
No osuszam.
No ja też jestem tu, osuszam i cię nie widzę.
Stronę? Gdzie to piętro?
Chyba że jesteś gdzie indziej niż ja. W innej świątyni.
No, wątpię, żeby na takim małym kawałku było tyle świątyniów.
No ale rzeczywiście trochę duża jest.
Ona jest ogromna.
Nie, nie aż tak. Dobra. TP Batmaciej.
Tu się coś psuje, bo nie idzie zużyć. Aha, bo tu jest.
O, skarb znalazłeś.
No, tu złoto jest zakopane. No ale tak weź od razu niszcz te gąbki.
Była na ta komenda, ale już zapomniałem jaka.
Ale na co?
Chwilę. Set. Set. Jak była gąbka po angielsku?
Spongę.
Sponge. 0. Dobra, jednak nie. A już 20 minut nagrywamy, więc trzymajcie się, cześć, do zobaczenia w następnym odcinku. I to chyba już będzie ten, nowa edycja Survival, więc trzymajcie się, cześć.
Chyba to się utka na wodzie. Trzymajcie się cieplutko.
No, to cześć.